Partnerzy kanału: ELOCITY, Pstryk oraz FRANKO, ekspert wielkiego formatu. To u mnie nagrywamy.
Tak, u ciebie. <laughs> U ciebie w samochodzie, cześć.
Cześć. Cześć, witajcie. Ja tym razem z pozycji pasażera, a za kierownicą myślę, że znany Wam już, bo jak widzę gdzieś na powiadomieniach czy na jakichś statystykach z YouTube'a, to wzajemnie się nasze kanały oglądają przez Was. Bartek Jeziorański, właściciel EVREPAIR Garage.
No EVREPAIR Network, już to garaż staramy się wyciąć z naszego, jakby to nazwać, z naszego nazewnictwa, no bo staramy się być, wiesz, profesjonalni.
Okej. Jasno. Też ekspandujecie nie tylko w Polsce, ale też już w Europie, jeśli chodzi o punkty serwisowania samochodów elektrycznych.
Nie tylko w rzeczywistości. <laughs> Staramy się. Jest taki cel, zawsze miałem takie założenie i bardzo cieszy na przykład nas rozwój w Europie Zachodniej. To jest taki mocny, mocny nasz cel.
Dla osób, które może pierwszy raz widzą Bartka, czy nie wiedzą do końca, o co chodzi, Bartek prowadzi taką główną siedzibę macie tutaj w Piasecznie. No i oczywiście macie też punkty w Polsce, praktycznie w każdym dużym mieście, z tego co widziałem.
Prawie tak. Mhm.
Więc jest i Szczecin, Wrocław, Bydgoszcz, Poznań, Trójmiasto również widziałem.
Ale nie Zielona Góra.
No właśnie, nie Zielona Góra, tak jest.
<laughs> Czas na zmianę. <laughs>
No mam nadzieję, że nie będę musiał zbyt często tu bywać. Byłem teraz pierwszy raz u Bartka w serwisie. Powodem mojej wizyty dzisiejszej było to, że mam już nakulane dzisiaj pyknie 74 tysiące za chwilę, a Tesla na cały samochód, poza oczywiście baterią i silnikiem, daje gwarancję na 80 tysięcy kilometrów lub 4 lata, zależy co pierwsze nastąpi.
Whatever comes first.
Tak jest.
<laughs>
No i oczywiście chciałem sprawdzić, będąc pewnym, że coś będzie pewnie do zrobienia w zawieszeniu, bo Tesla jest sztywnym i ciężkim samochodem i z doświadczenia wiem, że coś tu zawsze będzie do zrobienia. I tak jestem zaskoczony, że ja generalnie nic nie czuję. To tutaj dopiero wyszło na podnośniku gdzieś po zabawie. Zresztą widzicie to pewnie na przebitkach w międzyczasie, co się tam działo. Po zabawie tam łomem i innymi narzędziami coś tam zostało wyłapane, ale ja podczas jazdy na przykład tego nie czułem.
No ja tutaj trochę złapałem, wchodząc ci w słowo, jest taka standardowa rzecz, która bardzo często dzieje się w Teslach Model Y i w Teslach Model 3, to są górne, pływające tuleje na zwrotnicy. I ta usterka objawia się tym, że mamy wrażenie, że samochód nam wchodzi w poślizg. Nie wiem, czy miałeś okazję, tak jak żeśmy rozmawiali kuluarowo, to mówiłeś, że czasami teraz jak to słyszysz, to ci się wydaje, że coś takiego miało miejsce.
Okej. Tak, że znaczy mi się wydawało, że po prostu tak, że to po prostu moc tego samochodu i po prostu jakby Priorytet na tył, jeśli chodzi o napęd, ale wychodzi na to, że to po prostu była ta usterka i jak mówisz, dosyć powszechna w tych samochodach.
O, zobacz, kolejny Y. Powszechna, bardzo, bardzo powszechna. Miałem okazję zobaczyć to w takiej skali, w skali zachodnioeuropejskiej, wizytując nasz warsztat w Danii. Pokazali mi, ile oni, bo oni się nauczyli wymieniać te tulejki. Ja na początku miałem taką tezę, że tych tulejek nie należy wymieniać, tylko należy wymieniać zwrotnicę, bo my mieliśmy przykre doświadczenia z wymianą tulej w ogóle w aluminiowych wahaczach i konstrukcjach.
Mhm.
Natomiast oni dopracowali tą technologię do takiego, nazwijmy to, poziomu, gdzie byli w stanie stwierdzić, że są w stanie wymieniać te tuleje. Więc oni wymieniają te tuleje i pokazali mi, ile oni tych tulej mają na wymianę.
Okej.
To tak powiedzmy pół kontenera.
Okay. No bo tak, tam dużo samochodów jeździ i skoro jest to usterka, która występuje w każdym aucie po pewnym przebiegu, pewnie.
I tam jest bardzo dużo samochodów. Tak.
A możesz właśnie stwierdzić, jaki to jest przebieg, bo pewnie trafiają do ciebie samochody z wcześniejszym.
Tutaj w Tesli nie ma takiej właśnie symptomatyki z tego względu, że niestety w przeciwieństwie do tego, jak dzieje się to w Danii, w Polsce nie ma stricte rekomendacji na dokonywanie przeglądów.
Mhm.
Tesla dotychczas wychodziła z założenia albo starała się utrzymywać użytkowników w takim przeświadczeniu, że po prostu nie trzeba robić przeglądów. I to jest moim zdaniem błędne.
To jest tak jak olej Long Life. Troszeczkę można tak połączyć, że niby nic nie trzeba robić, a później się okazuje, że skrzynia jest do wymiany na przykład.
Troszeczkę tak. Dokładnie.
I to samo jest tutaj. Ja uważam też, że trzeba by było zajrzeć. Tak samo ja na przykład nie zaglądałem przez 2 lata do hamulców. Przez 80 tysięcy kilometrów mogło się wydarzyć wszystko.
Tak. Tak, i tu mieliśmy też wiele, to jest taka kolejna bardzo symptomatyczna rzecz związana z samochodami elektrycznymi. Ona bardzo mocno była widoczna w starszych Teslach Model S i X, że ludzie właśnie też korzystali bardzo mocno z tej rekuperacji, nie używali hamulców, nie jeździli oczywiście na te przeglądy, bo już wtedy Tesla oczywiście miała tą samą tezę, że nie trzeba tego robić. I te hamulce się po prostu zastawały. I taki objaw najbardziej charakterystyczny był taki, że po prostu jeden klocek się zapiekał lub dwa. I w momencie awaryjnego hamowania po prostu nie pracowało ono równomiernie, nierównomiernie zużywały się klocki, nierównomiernie zużywała się tarcza i na koniec dnia cały przedni komplet był do wymiany. A tylny też bardzo często, bo tam był w ogóle wielozaciskowy system. No. I to była już naprawdę, to był duży problem, jeszcze te zaciski się psuły. Nie chcę ci tutaj psuć jakby całego kontentu, ale naprawdę można byłoby godzinami o tym rozmawiać.
Czyli zaleca się generalnie, ja z tego co dzisiaj na przykład to zobaczyłem, dobrze by było nawet mimo, że samochód jest młody, młody wiekowo, czyli ma na przykład rok, ale mamy powiedzmy przejechane te 20-30 tysięcy kilometrów, no wypadałoby po prostu to auto po tym roku podnieść i po prostu pod niego zajrzeć.
Zajrzeć, przejrzeć. Myślę, że obowiązkowo, mało tego, Tesla w tej chwili w Danii na przykład wystosowała rekomendacje do zmian. My mamy już te rekomendacje tutaj, no, ty chyba pokazywałeś nawet na swoim materiale jakimś, że tu pojawiły się już normalnie interwały serwisowe.
Tak, bo jest w serwisie.
Tylko musielibyśmy chyba stanąć, żeby to zobaczyć.
Tak, pewnie tak, bo rzeczywiście nie ma tej opcji w tej chwili. A była.
A to później sobie na przebitkach pokażesz.
Tak.
Generalnie jest tak, że Tesla już teraz nawet w systemie pokazuje nam interwały serwisowe, czyli tam rotacja opon, chyba sprawdzenie zbieżności, filtry i tak dalej.
Mhm. Wycieraczki, filtry.
Więc Tesla też już zaczyna to robić jakby For general public, o tak to nazwijmy. Natomiast w Danii, według informacji naszego partnera, Tesla już wcześniej dawała rekomendacje dotyczące tego, co kiedy wymieniać, jakie robić przeglądy. I my chcemy tą informację uzyskać, żeby też się nią tutaj w Polsce podzielić.
Ale też taka informacja dla mnie na przykład. Ja dzisiaj zrobiłem przegląd jeszcze przed upływem okresu gwarancyjnego. Mam przejechane, dzisiaj będzie 74 tysiące kilometrów, czyli jeszcze mam te 6 tysięcy zapasu.
Mhm.
Powiedzmy, że dzisiaj właśnie zgłaszam usterki w aplikacji Tesli. Ja nie kojarzę innej marki, która na przykład podejmowałaby się wymiany elementów zawieszenia na gwarancji. Jak zawsze kojarzę, to było to tak, że no, nie podlega to gwarancji, to jest element eksploatacyjny, tak jak klocki. Musi pan zapłacić za ten wahacz, czy tuleję, czy no, najczęściej za cały element. Ale w Tesli jest inaczej, zauważyłem, bo kiedyś już miałem w trójce wymieniane wahacze i tak teraz tutaj prawdopodobnie po zgłoszeniu przeze mnie tego zostanie to wymienione na gwarancji i będę miał teoretycznie nowe czy odświeżone zawieszenie.
No nowe, tak naprawdę wymienione na nowe, fabryczne, a czasami nawet ulepszone, bo Tesla bardzo często z biegiem czasu, tak jak na przykład przednie górne wahacze, ona te wahacze usprawnia, powoduje, że są lepsze.
Bo tam był problem ze skrzypieniem wtedy na początku.
Tak. Wypukiwał się po prostu smar. Natomiast tak, zgadzam się z tobą. Ja uważam, że ludzie bardzo mocno nie doceniają Tesli w tym zakresie. Tesla naprawdę jest bardzo, przynajmniej do niedawna była bardzo liberalna w kontekście podejścia do napraw gwarancyjnych. I naprawdę bardzo dużo rzeczy robiła na dobro klienta. O.
No ja to mogłem na własnym przykładzie właśnie zauważyć, pamiętam z trójką, bo tam z tym samochodem w ogóle nie miałem żadnych problemów. Poza tam jakąś pierdółką, którą załatwił mobilny serwisant z szybą, no to tak naprawdę nic nie musiałem zgłaszać, absolutnie.
Mhm.
A w trójce miałem na przykład do wymiany fotel, bo gdzieś tam luz złapał, ale właśnie został wymieniony cały fotel, gdzie znajomi twierdzili, że niemożliwe będą wymieniać tylko poszycie, ewentualnie tylko korpus, ale poszycie zostanie. A nie, ja dostałem całkowicie nowy, fabrycznie nowy fotel po tam 50 chyba tysiącach kilometrów. Miałem no, znowu feeling nowego auta.
No. Tak, tutaj Tesla właśnie i to jest, wiesz, no ludzie mają różne wrażenia związane z serwisem Tesli, to pewnie też wiesz, że serwis Tesli jest mocno przygwożdżony ilością tematów, no bo dużo sprzedaje, okay?
Mhm.
I to powoduje, że dużo jest takich właśnie zgłoszeń. Natomiast jeżeli chodzi o samo rozpatrywanie gwarancji, ja osobiście uważam, że Tesla jest bardzo liberalna i bardzo jest prokliencka. Może jest oschła w komunikacji, może ta komunikacja jest trochę bezosobowa, bo korzystasz z aplikacji, ale ostateczny werdykt i pomoc, jaką Tesla ci udziela, jest korzystna.
Okej.
Tak ja uważam osobiście i uważam, że tutaj Tesla jest outstanding.
No bo masz też porównanie przecież innych marek, bo nie tylko Tesla naprawiacie.
Tak.
No i pewnie trafiają do Was już klienci, którym ASO też nie jest czasem w stanie pomóc, domyślam się.
No zdecydowanie tak. Szczególnie w Poznaniu, gdzie mamy chłopaki bardzo mocno zajmują się BMW, być może będziemy miał okazję z nimi się spotkać.
No będę na pewno jechał BMW żony, tak.
Więc tam mamy do czynienia z BMW. No i wiesz, jest jeszcze jedna rzecz taka dodatkowa, która rysuje się w momencie, kiedy obserwujemy Teslę i porównujemy. Tesla wbrew pozorom cechuje się dużą otwartością też. Tesla udostępnia bardzo dużo materiału.
Gdzie taki materiał, gdybyśmy uzyskać dotyczący tego, jak samochód jest skonstruowany, jak wykonywać naprawy w BMW, to ta informacja nie jest tak łatwo dostępna.
I są takie chyba, nie książki serwisowe, ale jakieś takie instrukcje serwisowe dostępne.
Tak, bardzo rozbudowane instrukcje serwisowe, czyli całe factory manuale są po prostu dostępne dla każdego użytkownika.
No to jest niespotykane w ogóle, bo pamiętam, jak jeździłem Lexusem, no to było ściąganie to z jakichś rosyjskie strony najczęściej.
Tajwańskich, rosyjskich stron, no.
No i tam właśnie się dowiedziałem na przykład, jak naprawić zawieszenie pneumatyczne w Lexusie nie za 20 tysięcy, tylko za 200 zł. Dosłownie takie różnice były.
No tak. Natomiast w Tesli te informacje wcześniej, kiedyś były bardzo trudno dostępne. Myśmy też korzystali właśnie z takich źródeł, jak teraz mówisz, na początku jej funkcjonowania. Natomiast później Tesla naprawdę zaczęła bardzo, bardzo mocno się otwierać. Myślę też, że to było spowodowane tym, że Tesla naprawdę miała bardzo dużo case'ów serwisowych.
Mhm.
I dla nich łatwiej było udostępnić diagnostykę i możliwość naprawy w zakresie DIY. Ona nawet ma taką strefę DIY na stronie, pewnie miałeś okazję też tam zajrzeć.
Tak, no bo pamiętam właśnie któryś z takich właśnie instrukcji, czegoś takiego, na coś takiego trafiłem swego czasu.
Więc Tesla udostępnia te naprawy DIY po to, żeby zrzucić z siebie te sprawy, szczególnie pogwarancyjne. Bo na tą chwilę myślę, że ich priorytetem jest sprzedaż i obsługa gwarancyjna.
Tak, no właśnie chciałem przejść też do tematu pogwarancyjnej naprawy, bo interesują mnie części.
Ok.
Właśnie no, typowe części, czyli pewnie zawieszeniowe, hamulcowe. Domyślam się, że są już zamienniki na rynku i bywa czasem tak, że zamienniki bywają droższe od oryginałów.
Tak.
A jak to wygląda w Tesli?
Zdarza się. Naprawdę bardzo różnie. Tesla ma bardzo trudną i taką jakąś nielogiczną z perspektywy obserwacji innych producentów politykę cenową. Natomiast ona jest logiczna, Tesla po prostu przyjmuje pewien mnożnik.
Mhm.
Moja obserwacja jest taka, że Tesla po prostu kupuje, dokłada jakiś minimalny procent i oddaje klientowi końcowemu.
Czyli tak naprawdę ta marża jest nieduża i ta cena jest atrakcyjna mimo wszystko.
Tak, cena jest w globalu atrakcyjna, natomiast nie ma też subsydiów, więc zdarzają się takie części, które są horrendalnie drogie z naszej perspektywy.
Mhm.
Tak, i wtedy opłaca się je regenerować, naprawiać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w ogólnym takim zarysie i całokształcie Tesla jest tania w częściach. O tak bym to nazwał.
Kiedyś słyszałem, ale nie wiem, czy to jest prawda w ogóle, że silnik do trójki SR+, wówczas jak jeździłem właśnie tym modelem, to słyszałem o takiej cenie $800 netto. Ale no, ile tam prawdy w tym było, to nie wiem.
Nie, chyba nie. Natomiast prawda jest taka, że rzeczywiście zaskakująco tanie są te rzeczy. I w tej chwili na przykład posłużę się tym akurat przykładem z Eski, bo tutaj mamy dosyć często do czynienia z naprawą, właśnie znowu Eska nas mija.
Zresztą mijamy eskę.
Tak. Często mamy do czynienia z naprawami silników dużych, tylnych w Eskach starych. I w tej chwili Tesla wymienia te silniki na regenerowane w kwocie takiej sumarycznej dla klienta końcowego chyba nie przekraczającej 18 tysięcy złotych. To jest naprawdę rewelacyjna cena.
Okej.
To jest szczerze.
No w sumie wymiana silnika w samochodzie spalinowym w ASO no byłaby na pewno droższa niż 18 tysięcy.
Pamiętaj, że mówimy o samochodach, które mają już, wiesz, 10 lat czasami.
Tak.
Więc to jest, Tesla naprawdę idzie na rękę tym użytkownikom, nawet tym naprawdę starych samochodów.
Mhm.
I Tesla się nie odżegnuje od problemów. Na przykład był taki duży problem, pewnie pamiętasz, z Teslami Model S, które miały padające pamięci w Tegrach.
Tak, to MCU1.
Tak, i Tesla robiła to za darmo i do dzisiaj robi to za darmo we wszystkich samochodach właśnie Tesla Model S, Tesla Model X.
Czy mimo, że auto jest tak stare, no nie ma takiego supportu, nie kojarzę przynajmniej takiego supportu w żadnej z marek.
Tak.
Pamiętam właśnie, że Lexus tylko zdobył klientów tym, że był serwis mobilny na samym początku, jakby wchodził Lexus LS, zresztą którego też miałem, od tego zacząłem swoją taką bardziej motoryzacyjną przygodę z cichymi samochodami.
No okej.
Bo po przejechaniu się właśnie S-ką przesiadłem się do Lexusa właśnie dlatego, że szukałem czegoś cichego, komfortowego, co jednocześnie nie będzie kosztowało nie wiadomo ile na początku.
Mhm.
No, stąd właśnie Lexus i stąd właśnie znam tą historię a propos tego, że był serwis mobilny i to zdobyło rzeszę swoich zwolenników i klientów między innymi, że nie trzeba było jechać do serwisu, tylko serwis przyjeżdżał do Was pod dom. No i to samo robi Tesla, też jako jedyny tak naprawdę serwis z tego co kojarzę, bo nie przypominam sobie żadnej innej marki, która by przyjeżdżała, czy w ogóle oferowała takie coś, gdzie nie musimy podnosić samochodu. Możemy to zrobić po prostu na placu, czy właśnie na parkingu. No i właśnie Tesla takie coś oferuje.
Nie no, dodatkowo ten serwis mobilny Tesla jest bardzo tani, nawet jeżeli robisz odpłatne usługi. Tesla ma pewną gradację usług i często są to usługi na przykład takie jak, ty może o tym nie wiesz, bo chyba nie jeździłeś Teslą Model S, ale stare Tesla Model S mają możliwość zupgrade'owania do standardu CCS.
Nie. Tak.
I gdybym ja, i zupełnie szczerze, gdybym ja miał tą usługę wykonać dla swojego klienta, to byłbym droższy od serwisu mobilnego Tesli. Dlatego, że Tesla robi to w cenie części. Natomiast ja tą samą część muszę kupić, wiesz, w takiej cenie, po jakiej sprzedaje to Tesla i dodatkowo muszę jeszcze oczywiście skasować za robotę, no przecież nie mogę robić tego za darmo.
A ty możesz policzyć, no roboczo godzinę, no jasne.
Tak.
Właśnie rozmawiamy, w międzyczasie rozmawialiśmy tutaj w przerwie o tym właśnie, jak jeździ się samochodem elektrycznym, że tych kilometrów bardzo dużo się robi. No ja zrobiłem w tym roku 40 w tym, 40 w zeszłym, w niecałe 2 lata zaraz, znaczy tak naprawdę 2 lata będzie 80 tysięcy. Żadnym samochodem nigdy tyle nie robiłem, pewnie to jest ze względów ekonomicznych. I powiedz, jak to u Ciebie wygląda, jak się przesiadłeś ze spalinówki do elektryka.
U mnie jest dokładnie tak samo, w sensie inaczej. Na początku jak miałem te S, X i tak dalej, to nie wyglądało tak samo. Jednak nie miałem takiego, to podróżowanie jeszcze wtedy nie było takie doskonałe w samochodzie elektrycznym. Natomiast w momencie, kiedy zacząłem jeździć, pierwszy raz pojechaliśmy trójką do Hiszpanii, to wtedy zobaczyłem, jak to super się sprawuje. Ja musiałem robić postoje pomiędzy ładowaniami, bo nie byłem w stanie wytrzymać tego dystansu. I teraz jak jeżdżę Y, no to ja Y zrobiłem tyle, co ty w ciągu roku, tak? Czyli w ciągu roku zrobiłem 40 tysięcy kilometrów i to jest pierwszy raz od bardzo długiego czasu, chyba tam od 2008 roku, kiedy zrobiłem taki dystans jednym samochodem.
Więc to...
No ja tak tylko służbowymi robiłem, jak byłem takim handlowcem, który jeździł tydzień w tydzień. To 40-50 tysięcy się robiło.
No to dokładnie tak samo ja.
Oplem Corsa.
No ja Volvo, akurat miałem Volvo, to było jeszcze chyba S40 i też zrobiłem w rok jeden, to był taki mój kulminacyjny rok, kiedy jeździłem dużo samochodem po Polsce, 120 tysięcy zrobiłem.
No to jest ogrom.
Okay.
To jest cały czas w samochodzie, tak naprawdę.
Tak.
Od rana do wieczora. No ale tak, no robi się tych kilometrów więcej, bo po pierwsze właśnie sprawia to przyjemność ta jazda i szuka się tak naprawdę pretekstu do tego, żeby gdzieś pojechać.
Sposobności. Tak.
Bo po pierwsze, no my też z racji gdzieś tutaj naszej działalności YouTube'owej czy ty zawodowej często mamy te darmowe kilometry, darmowe kilowatogodziny.
Ja akurat nie mam, ale powiem Ci, że to daje mi pewną sposobność do tworzenia kontentu.
Mhm.
Znaczy ja sobie tak jakby to trochę w głowie uzasadniam w ten sposób, że jeżdżę, a i tak coś nagrywam, i tak coś robię, wiesz, jakby staram się gdzieś tam tą przygodę sprzedać trochę, albo pokazać, może tak, może sprzedać to trochę mocne słowo, pokazać i przy okazji spróbować też pokazać ludziom, że samochód elektryczny naprawdę jest easy do podróżowania.
Tak. No bo jest to proste, to jest tylko mity narosły, bo to widać w komentarzach naszych filmów, naszych postów, czy jakichś innych postów, to widać jaka jest, nie, bo to wynika tylko z niewiedzy.
Straszne mity, <laughs> masakra. To już nawet nie jest, moim zdaniem to nie jest niewiedza, to już jest wrogość.
Z braku
Zobacz, że niektóre te materiały, nawet to ja kiedyś ostatnio na grupie wrzuciłem taki materiał wychwalający samochody spalinowe, nie wiem czy widziałeś.
Tak.
Masakra, no przecież to jest totalna bzdura w ogóle. I ludzie w to wierzą.
Tak. Tak, zgadza się. Bo to widać, że gdzieś komuś, ktoś raz usłyszał, dosłownie raz usłyszał jakąś bzdurę, kompletną głupotę i później jest to powielane. No my się łapiemy za głowę, no mając doświadczenie z tym, jeżdżąc już dziesiątki tysięcy kilometrów. No z tych ich opowieści to wynika z tego, że my powinniśmy spać w tym samochodzie i tylko w nim siedzieć, jeździć i oczywiście stać, kiedy ten kabel jest wpięty jeszcze do samochodu, bo tyle to ładowanie trwa. A
Nie no, samochód, umówmy się, oczywiście samochód elektryczny nie jest super idealny i ma swoje wady i gdzieniegdzie samochód spalinowy byłby lepszy. Natomiast w swoim całokształcie, a w szczególności w cyklu miejskim, samochód elektryczny no jest po prostu killer.
a większość z nas jednak porusza się właśnie w tym cyklu miejskim, mimo wszystko.
Najwięcej.
Oczywiście są pojedyncze osoby, które z powodów zawodowych z reguły pokonują gdzieś tam tysiące kilometrów nawet dziennie, ale to są jednostki, które też, co niektórzy wolą to robić nawet elektrykiem. Ja na przykład lubię to, że u mnie, ja lubię mieć ten wymuszony postój, ja go nazywam wymuszonym postojem, właśnie na ładowanie, ale często już czekam na ten postój, że te 200 kilometrów to mnie chyba z PESEL-em przyszło też, że już chcę się wysiąść jednak z tego samochodu, cokolwiek zrobić i też inaczej się funkcjonuje podczas tej trasy, czy po pokonaniu tej trasy.
Mhm. No przede wszystkim, nie wiem czy zauważyłeś, że po pokonaniu trasy człowiek jest mniej zmęczony.
Tak.
Bo tak jak jechałeś ciągiem samochodem spalinowym te 500-600 km, człowiek po prostu później jest taki Zmiętoszony. A w samochodzie elektrycznym jednak te postoje powodują, że sobie pospacerujesz, coś porobisz, rozprostujesz kości i to powoduje, że ta cała podróż jest jednak mimo wszystko, mimo już nieco dłuższa, to dużo mniej męcząca.
I właśnie to zmęczenie na kolejnych odcinkach jest dużo mniejsze niż właśnie jadąc to jednym ciągiem. No ja potrafiłem kiedyś jeszcze 5-8 lat temu jeździć 1000-1200 km na strzał. Często w ogóle nie wysiadając z tego samochodu.
A to takie coś to nam się elektrykiem nawet udawało. Bez problemu. Myśmy zrobili nasz rekord, ale to jest rekord rekordów. Udało nam się zrobić z Francji, tak? Z czego dobrze, nie, z Hiszpanii do Modeny we Włoszech. W jeden dzień to było chyba 1300 km w 10 godzin.
Mhm.
Elektrykiem, tylko że to była Tesla Model 3.
No tylko musiałeś wysiadać po drodze. O to mi chodzi. Natomiast ja w dieslu nie wysiadałem w ogóle.
No tak. A 1200 no ciągiem.
1200 ciągiem. Z Freiburga na przykład do domu.
To nie, to tego bym nie udźwignął.
No to było tak, że na drugi dzień się miało dosłownie kaca. Czyli taki ból głowy typowo kacowy. I to już nie jest dla mnie. Ja nie jestem w stanie na przykład takiego dystansu przejechać, ale domyślam się, że to właśnie przyszło z PESEL-em. I no mi ta jazda właśnie sprawia po prostu przyjemność. To planowanie i tak dalej to już weszło w krew, bo ja mam to szczęście, że w większości kilometry połykam po zachodniej stronie naszej granicy, bo obsługuję rynek niemiecki, więc tam to jest bajka i to w ogóle nie sprawia żadnego problemu.
No tak masz easy, no. No i ładujesz sobie, wiesz, 15 minut, a nie tak jak w Poznaniu godziny musisz się doładować, żeby dojechać.
Tak. No właśnie dzisiaj nagrywałem odcinek, który wy zobaczycie jako następny, kiedy jadę właśnie z domu i rozważałem, czy wyjechać z domu na 50%, przyjanuszyć i dojechać do Poznania, zmarnować ten czas w Poznaniu, bo to jest pół godziny, które trzeba zmarnować i na dojazd, powrót z tego superchargera, plus oczywiście to ładowanie. O ile będzie wolny słupek i nie podzieli jeszcze mocy.
Mhm.
I to są, ale już ma być na A2 tutaj supercharger za niedługo.
Tak, tak słyszałem. No, mam nadzieję, że w Polsce infrastruktura się rozwinie, bo ona w tej chwili zaczyna kuleć, no szczególnie widać to w Kostomłotach. Chyba już zaczyna Lućmierz też być problemem. No i oczywiście Ciechocinek.
Tak.
To są już takie chargery, które naprawdę wymagają wzmocnienia.
No bo one są wiekowe, no one są po 8 lat chyba na
No Ciechocinek był pierwszy? Nie jestem pewien, ale Ciechocinek i Poznań to chyba były w ogóle pierwsze chargery.
Poznań, Kostomłoty, Ciechocinek, to były takie te naprawdę pierwsze.
A i Katowice jeszcze stare.
Tak, tak. No i to już
No i Warszawa 2, kojarzysz tą Warszawę minus 5?
ja ją kojarzę. Na szczęście nie byłem tam ani razu. Nie musiałem tam być ani razu. Raz się bym naciął, chyba nawet 3 tygodnie temu jak byłem w Warszawie, naciąłbym się i bym tam pojechał.
Mhm.
Dopiero później zwróciłem uwagę, że on mnie prowadzi tam zamiast na Ząbki. I na szczęście udało się to ominąć, bo nie no, uważam, że to jest bezsens tam.
No to był jakiś pomylony zupełnie supercharger, ale powiedzmy, że takie, na początku rozwoju zawsze takie rzeczy się zdarzają.
Jasne, że my jesteśmy obydwaj fanami samochodów elektrycznych, przyzwyczailiśmy się, pewnie też przez to nie zauważamy pewnych jakichś tam wad, albo już zapomnieliśmy nawet o wadach.
Albo wybielamy może sobie niektóre rzeczy, można tak powiedzieć.
Tak. Ale no, z jakiegoś powodu nie wracamy do spalinowych samochodów. Ja mam w firmie normalnie samochody spalinowe, mamy takiego, o tutaj tego Opla właśnie.
No i masz zabawkę swoją też spalinową.
I mam swoją spalinową zabawkę, ale nie wrócę już do samochodu spalinowego jako do samochodu na co dzień, po prostu.
Mhm.
I tyle. Samochód...
No póki się to ekonomicznie spina, bo oczywiście, jeżeli z jakiegoś powodu, ale nie wiem, co by musiało się wydarzyć, żebym miał...
No musiałaby być niemożność wykorzystywania energii, którą sam sobie produkujesz, bo pamiętaj, że my głównie ładujemy się w domu, głównie ładujemy wtedy, kiedy śpimy, czyli de facto dzieje się to jakby poza naszą świadomością, czyli podłączasz sobie samochód, idziesz do domu i w ogóle się tym nie przejmujesz.
Tak. Mhm.
I wtedy ładujemy też się bardzo tanio.
Tak. Tak. No a jeszcze ci, co ładują w dzień albo wykorzystują energię, która naładowała się w dzień, tak jak robię to ja, wykorzystują właśnie w nocy, bo nie ma możliwości właśnie ładowania głównie kiedy słońce świeci.
Czyli ty masz powerbanka, tak?
Mam takiego powerbanka zrobionego.
Okej.
Teraz 15 kWh, zaraz 30. No przy dwóch elektrykach ma to już sens, a latem dom zużywa może 5 kWh, więc resztę mogę wykorzystać właśnie na samochody.
Tak. Ma to zdecydowany sens. Czekaj.
I to w zupełności wystarcza na takie codziennie poruszanie się właśnie dwoma autami.
No ja jeszcze nie mam tego. Powiem ci tak, we wcześniejszym domu miałem fotowoltaikę, używałem ją, to na szczęście na starych zasadach, więc 80% energii i tak było ode mnie odkupywane, sorry, za 80% ceny. W tej chwili nie mam jeszcze fotowoltaiki właśnie ze względu na to, że ciągle to tak się rozwija, że nie wiem, co w końcu sobie zamontuję.
No teraz jest bardzo tania, jeśli chodzi o panele i też falowniki, zauważyłem, mocno tanieją.
Tak.
I falowniki, i magazyny. Zaczyna to mieć sens w tym momencie ekonomiczny.
Nie no, w ogóle baterie, to jest taka kolejna, myślę, że to możesz sobie z tego zrobić drugi odcinek, tak przerywnikowo powiem.
Zostawimy jeden.
Generalnie wydaje mi się, że baterie w ogóle strasznie tanieją i to, co widzę, ten cały trend tanienia baterii, on powoduje też gigantyczną erozję ceny w samochodach elektrycznych. I moja teza jest taka, ja ją też wygłosiłem ostatnio do jakiegoś wywiadu, jest taka, że samochody elektryczne w bardzo krótkim okresie czasu będą dużo tańsze od samochodów spalinowych nowych. I wtedy Polak, nasz typowy Polak, który tak broni samochodów spalinowych, bardzo szybko zmieni zdanie na temat samochodów elektrycznych.
Tak, bo po prostu ekonomia się będzie spinała.
Tak jest.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
No i zapraszam do Bartka. Zajrzyjcie sobie na stronę, ja daję linka w opisie do Bartka, do strony. Tam zobaczycie też właśnie, w których miastach są te punkty serwisowe. I właśnie zalecam, żebyście taki przegląd zrobili sobie. Ja już widzę po sobie, że zrobiłbym następnym samochodem, czy też, zwłaszcza też tym, po prostu co roku. Tylko że u mnie z racji logistyki, no dzisiaj wyjątkowo jestem przy okazji innego tematu w Warszawie, ale dla mnie logistycznie póki co Poznań, Szczecin ewentualnie, no a liczę, że w Zielonej Górze się pojawi jakiś punkt prędzej czy później.
Myślę, że na pewno z czasem się pojawi. Jak nie partnerski, to certyfikowany, bo to jest nasza nowa formuła, jeżeli chodzi o warsztaty, czyli takie warsztaty powiedzmy z ograniczoną kompetencją. Ja też Was bardzo serdecznie zapraszam i na swój kanał, i oczywiście na kanał Michała. Dziękuję Ci, Michał, że u nas byłeś.
Dzięki.
Postaram się też podrzucić interwały serwisowe, tak jak one są przedstawiane w Danii. Do zobaczenia.
Na razie, trzymajcie się, hej.